Witam w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Rozpoczynamy od rajdów. Ja ciągle podkreślam, że rajdy bardzo gdzieś mocno w moim sercu są. Chcę wrócić do czasów, kiedy Leszek Kuzaj jeszcze odnosił sukcesy. Jego ostatni wygrany rajd, pewnie Państwo pamiętacie, to był bodaj dwa tysiące dziewiąty rok, rajd Orlenu. My przenosimy się do roku dwa tysiące ósmego, do rajdu dolnośląskiego, gdzie jechał wspaniale, gdzie walczył z Brianem Bouffier, przegrał z nim zresztą, walczył, walczył z Kucharem, ale był to jego dobry i ciekawy rajd. Głęboko w mojej pamięci jest, dlatego chcę Państwa zaprosić na relację z tego rajdu. Ja oczywiście nie muszę mieć racji twierdząc, że tamte rajdy przed laty były jakieś cieplejsze, fajniejsze, że było więcej emocji, no ale może dlatego, że częściej jeździłem, że były to inne czasy, chociażby dlatego, że byłem parę lat młodszy, ale tak czy owak kochałem te rajdy sprzed lat, kocham i dziś, ale wtedy wydawało mi się, że było ciekawiej. Ostatnie spotkanie, drodzy Państwo, z Robertem Kubicą sprzed lat, jego pytania, no i myślę, że później krótkie podsumowanie tego wszystkiego.
I say that I have holidays for all year because I'm doing what I like, and even if it's the job, hard job, uh, I don't feel it's uh, as, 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 a, as a work. And uh, uh, I haven't done holidays for a few, few years already, uh, because even if I have some free times, I, I like to come back uh, to my hometown, to my family, and uh, this is my holiday play. So I don't really have uh, some special uh, places. Uh, racing car, uh, tires, which are important to, to drive, and fuel.
Na koniec, proszę Państwa, jeszcze Robert Kubica w Warszawie, dwa tysiące szósty rok.
Zmierza, jak żeby inaczej, w samochodzie grupy Intellection.
Tak to było.
Obok niego jest i są. Panie i panowie, oto Robert Kubica! Po jego lewej stronie Mariusz Witecki, Marek Rutkiewicz, obok Cezary Zamana, Bartosz Huzarski, stawkę zamyka Piotr Kosmala.
Na wygrywanie Grand Prix i e, jeśli zajedziemy na punktach, to będzie e, dla
Roberta Kubicę. Robercie, zapraszam cię do tych stolików. Tam czekają już zdjęcia, tam czekają plakaty.
Krótko, odebrałem go jako prawdziwego wielkiego sportowca, bardzo skromny.
I kilka tysięcy, jeśli tylko Robert panowie. Proszę o spokój, proszę o cierpliwość. Naprawdę te autografy, te zdjęcia.
Fantastyczne początki kariery Roberta Kubicy. Wtedy rodziła się jego ogromna popularność. Potrafił to wszystko unieść. Uśmiechał się, był serdeczny, sympatyczny, aczkolwiek zawsze miał pewien dystans do polskich dziennikarzy, nie był specjalnie wylewny. Zresztą zostało mu to, myślę, do dziś.
Formuły jeden i oczywiście Roberta Kubicy, a już
Tak czy owak, był świetnym sportowcem, jest świetnym sportowcem i cieszę się, że te spotkania z Robertem Kubicą były dla Państwa interesujące. Na pewno o Robercie będzie jeszcze wiele razy w programie Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, bo takich wybitności, takich indywidualności w końcu w polskim sporcie motorowym wiele nie ma. Ale na razie tyle z dawnych rozmów. A teraz, proszę Państwa, zupełnie inna dyscyplina sportowa, rajdy terenowe i Baja Carpatia przed laty. Do Stalowej Woli na Baja Carpatia jechaliśmy z wielką ciekawością, jak pojedzie Małysz ze swoim pilotem Rafałem Martonem.
Równie myślimy o, o zwycięstwie tutaj, jak na, jak na Dakarze, bo, bo każdy chyba, kto startuje w zawodach, myśli o tym, żeby je wygrać.
No przede wszystkim walczyć o podium, no i to jest nasz cel, do tego dążymy i tak się nastawiamy.
Na Baja Carpatia pojawiło się kilku znakomitych zagranicznych zawodników, między innymi Mirosław Zapletal, Zdenek Purizek czy Karol Fazekas, ale oczywiście nas interesowali bardziej polscy zawodnicy.
Myślę, że w końcu przyszedł czas, żeby, żeby też dojechać dobrze jakiś rajd.
Meta jest dla nas priorytetem. Im wyższe miejsce, tym będzie lepiej.
Wszyscy przyjeżdżają na rajd wygrywać, wygrywa tylko jeden, ale w takim wypadku jak rajd Baja Carpatia wygrywa jeden na motocyklu, jeden na kładzie i jeden samochodem osobowym. Obserwowaliśmy na początku prolog, który został dość szybko przerwany. Ukończyli go wszyscy motocykliści, pojechały również kłady, ale kiedy czekaliśmy na samochody osobowe, oczywiście czekając na Adama Małysza, na kolejnych zawodników, na Klaudię Podkalicką, okazuje się, że już Klaudii nie zobaczyliśmy, a przecież ona wygrała niedawno prolog na Węgrzech, no i okazało się, że tutaj nie mogła pokazać swoich umiejętności. No ale przyszedł właściwie pierwszy dzień rajdu Baja Carpatia. Jak zwykle najpierw motocykle, kłady, trasa bardzo szybka, bardzo trudna. Niektórzy twierdzili nawet, że zbyt szybka. Zresztą Państwo wiedzą, że ten rajd zakończył się tragicznie właśnie na takim szybkim, leśnym odcinku. Włoski motocyklista Andrea Brunot uderzył w drzewo i skończyło się to z wielkim smutkiem. No ale zanim do tego doszło, zawodnicy się ścigali i oczywiście z dużym zainteresowaniem oglądaliśmy rywalizację polskich kierowców.
Dla mnie jest ważne, żeby, żeby dojeżdżać te rajdy, żeby jechać w miarę stabilnie i żeby cały czas szukać tej szybkości.
Adam Małysz znalazł na tym rajdzie szybkość, bo trudno nie zauważyć, że z polskich zawodników był zdecydowanie najlepszy. No może nie całkiem zdecydowanie, bo prowadził niezwykle interesujący, pasjonujący momentami pojedynek z Marcinem Łukaszewskim. Znamy go doskonale z rajdu Magam Trophy, z wielu innych rajdów bardziej offroadowych, przeprawowych. Tam występuje z Magdą Duchanik, która jest bezwzględnie jedną z najlepszych kobiet pilotek w tym fachu. No ale tutaj rola Magdy była zdecydowanie mniejsza, a pojedynek z Adamem Małyszem, tak znakomitym kierowcą, trzeba powiedzieć, że elektryzował publiczność. No i Adam Małysz z tego pojedynku wyszedł zwycięsko, ale Marcin Łukaszewski miał na trasie sporo kłopotów, no i był bardzo zdenerwowany na mecie pierwszego dnia.
piętnaście kilometrów jechaliśmy za samochodem, no nie było szans go wyprzedzić. Zwolnił nas strasznie, straciliśmy tam mnóstwo czasu. Dopiero jak wyjeżdżając na, na czołgówkę usiało, udało się go nam wyprzedzić. Później znowu sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści stopni temperatura, straszne rzeczy. Także dwadzieścia na godzinę momentami, żeby przeżyć, żeby nie był wy-, wy-, wybuch silnik.
Bardzo wysoka temperatura na zewnątrz. W kabinie, nie wiem, z sześćdziesiąt stopni. Pot nam ścieka wszędzie.
Między innymi ze względu na ten ogromny upał ten rajd był potwornie ciężki. Mieli kłopoty techniczne, między innymi Klaudia Podkalicka miał problemy bardzo dobry i ciągle nieźle zapowiadający się Martin Kaczmarski.
Ale nas, skoro zorientowaliśmy się, że Małysz jeździ najszybciej w Polsce, chcieliśmy zorientować się, na ile brakuje mu do europejskiej czołówki. Między innymi do Mirosława Zapletala, który zdecydowanie prowadził. On przyjechał B M W M trzy, no i wygrał dość wyraźnie. On właśnie tym czerwonym samochodem, no i piętnaście minut i dziesięć sekund, jedna dziesiąta. A to oglądamy właśnie Adama Małysza. Bardzo ofensywna, zdecydowana jazda i śmiało można powiedzieć, że z rajdu na rajd ten znakomity skoczek narciarski znajduje się w tej nowej dyscyplinie. Niektórzy zastanawiali się, po co mu to potrzebne, czy on sobie poradzi. Ja myślę, że skoro on jest w tej chwili jednym z najlepszych polskich kierowców cross country, można powiedzieć, że już się udało, a czekamy, że będzie lepiej. Spotkanie z Małyszem Baja Carpatia to było dla mnie fantastyczne przeżycie. Ja przyznaję, że ja nieczęsto bywam i bywałem na takich rajdach, ale wtedy przekonałem się, że emocje są ogromne, wcale nie mniejsze niż na tych rajdach płaskich, jak to niektórzy mówią. No a teraz znowu coś dla tych, którzy mi zarzucają, że jest za dużo rajdów, trochę o samochodach. To będzie o samochodzie, który się nazywa Dacia. No i posłuchajcie Państwo tej moim zdaniem ciekawej rozmowy. No i proszę Państwa, podróżujemy samochodem, który jest autem jeszcze w Polsce nieznanym, ale mam nadzieję, że znowu może zrobić pewne zamieszanie na rynku. Właściwie jak to się stało, że Dacia, która miała takie konotacje no, jakieś wartburgowo, powiedzmy ładowe, nagle stała się popularnym samochodem wśród młodych, no i odniosła wielki sukces.
Niewątpliwie do tego przyczynił się e, ostatni model, który został wprowadzony, jakim jest Duster. Od półtora roku ten samochód e, w całej Europie, i zresztą nie tylko w Europie, ale w całym świecie święci niesamowite sukcesy, zwłaszcza właśnie wśród e, młodych ludzi. Ten samochód, którym dzisiaj jeździmy, on może nie jest adresowany do, do zupełnie młodych ludzi, bo ten samochód jednak ma wiele takich funkcji użytkowych i on jest bardziej przeznaczony do, do podróżowania, tak jak my dzisiaj sobie podróżujemy, ale głównie takim, takimi, którzy będą jeździć tym, tym samochodem, to będą ludzie, którzy właśnie pojadą sobie na wakacje, chociażby tutaj mogą przyjechać do Austrii, bo podróżuje nam się naprawdę wygodnie, z klimatyzacją, jest cicho.
Jest nawigacja, jak Państwo przed chwilą usłyszeli, i to jest zaskakujące, bo wydawałoby się, że w takich, jak to się popularnie mówi, low-costowych samochodach nawigacja jest już zbędnym gadżetem.
Tak, natomiast tutaj mamy duży ekran, mamy podpowiedzi głosowe, czy mamy skręcić na rondzie w prawo, czy wybrać trzeci zjazd. Więc to są ludzie, którzy będą w ciągu dnia ciężko pracowali.
e, przewożąc przeróżne materiały w tym samochodzie, czy przewożąc rodzinę, czy, czy ekipę, a na weekend, czy, czy na wakacje mogą się znakomicie wybrać tym samochodem właśnie do Austrii.
Zdradźmy, panie Andrzeju, czym jedziemy i kiedy to autko pojawi się na polskim rynku.
Właśnie nie, nie bez kozery mówiłem, że ten samochód służył będzie do pracy, ponieważ ten samochód nazywa się Docker. Docker kojarzy nam się z dockerami, ludźmi, którzy pracują w portach, załadowują, rozładowują statki, rozładowują okręty. Często robią to, jest to ciężka praca i ten samochód jakby ma mieć te cechy. Te cechy samochodu, który jest mocny, który może dużo przewieźć, no ale jednocześnie tutaj, jak pan mówi, mamy klimatyzację, mamy nawigację, mamy klucz U S B, więc mamy wszystkie nowoczesne urządzenia, znane, nieznane dotychczas w tego typu samochodach, jak pan określił, wartburgowych.
Proszę Państwa, różowo wygląda perspektywa Dacii. My prezentujemy teraz Państwu samochód, który nazywa się Docker. Samochód trochę do pracy, ale jak przekonaliśmy się jeżdżąc, również zdecydowanie wakacyjny, wczasowy, rodzinny. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
To była ciekawa rozmowa i e, ja jestem w ogóle pod wrażeniem Dacii jako marki, która zdobyła ogromną popularność, która poprawiła jakość, e, która pnie się wyżej, wyżej, wyżej w tych rankingach i myślę, że jest ciągle bardzo perspektywiczna i lubiana w naszym kraju. Kochani, na koniec zagadka, ale tym razem nie jest kto za, nie kto za kierownicą, ale tym razem na jakim rajdzie e, nagrano ten onboard. Trochę krwawo na tej szybie, proszę Państwa, ale nic groźnego się nie stało. Myślę, że odgadniecie Państwo, patrząc na pogodę, na atmosferę, na dźwięk, bo przecież jesteście wybitnymi specjalistami, jeśli chodzi o rajdy. Sam czasami jestem pełen podziwu, jak Wam się udaje odgadnąć te trudne zagadki. Szanowni, kochani, to tyle dziś w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Do zobaczenia podczas kolejnego spotkania w moim archiwum.